Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Więc zrobimy tutaj porządeczek i musimy sobie popatrzeć na nasze stajnie, bo chciałem tutaj jakąś stajnię ulepszyć. Ja chyba sobie zrobię tak, że pousuwam wszystkie stajnie i zostawię tylko po jednej i będę wiedział, co mam ulepszyć. Które dinozaury mam rozmnażać, będę miał tylko jedną stajnię i będę wiedział, a nie jak ja ich mam kilkanaście i później nie wiadomo, co mam ulepszyć. Więc jedziemy od trawiastych. Ta jest rozbudowana na pierwszy. Więc na razie hub do magazynu. E, legowisko, tak? Legowisko, hub do magazynu. Czy to legowisko usu- usunęło, usunęło właśnie ulepszenia? Nie, jest ulepszenie, dobra. Jest ulepszenie, dobra, usuwamy. Trawiastych szukamy i usuwamy. I usuwamy po kolei tutaj z trawiastych. I zostawimy sobie tylko jedno ulepszenie na trzy. Wtedy będę wszystko wiedział. Jest ulepszenie na trzy, więc może być zostawione. Tutaj też jest na trzy, ale dobra. Będzie ich więcej na pewno ulepszonych, bo one były chyba za zwykłą kaskę, więc na pewno ich było więcej ulepszonych. Więc będzie na pewno więcej takich, ale ja sobie tylko jedno zostawię. Tak jak mówiłem, chcę tylko sobie po jednym zostawić, żeby nie mieć ich aż tyle tutaj na tych wybiegach. Łatwiej jest, bo można więcej rozmnażać dinozaurów naraz. No ale wiecie, ja to chyba wolę mieć po jednym i wiedzieć, którego rozmnażam, a nie potem szukać, kombinować i myśleć, którego ja mam rozmnażać. Tutaj jest na trzecim. O, to zostanie. Tutaj się mi ulepszyło. Dobra. Ale ja sobie go schowam i nie będziemy go tutaj w ogóle dawać. Tutaj coś było do naprawienia. Dobra. O ile śmieci, tutaj wszystkiego. Tutaj bierzemy się za to. E, nakarmić legowisko na trzecim, ale też usunąć. Na razie pakuję je do magazynu. O. Dobra. Wyhoduj. Dwa. Posiadaj cztery latarnie. Podrej rośliny. No to po rośliny będzie... O, ludzika dostanę. No to dosyć fajna misja. Nie wiem, kiedy ją zrobię, ale wiecie, te misje tutaj pomału idą, więc to nie ma tak, że je zrobicie raz, dwa. One idą bardzo pomału. Jest też na trzeci, ale dobra, sprzątniemy, bo to już chyba było zostawione z tego typu.
Więc niektóre po prostu są za muszelki do kupienia, więc też tych legowisk nie będzie tyle, ile ma być. Dobra, może nie będziemy obrabiać każdego, bo to nam trochę zajmie czasu, niż my tu wszystkie zrobimy. Więc dobra, jedziemy tutaj po kolei. Ten nie ma w ogóle legowiska. No co, jak będziemy tak każdego obrabiać, to nam to troszkę zajmie czasu, nie? Tutaj śnieżne, tutaj w ogóle nie mają legowiska. Chyba nie mam w ogóle nawet śnieżnego legowiska. Tak mi się wydaje, bo one było drogie. Pewnie nie jest kupione. Tutaj jest stan zerowy, więc usuwamy. Ten tutaj nie ma w ogóle, a tu nawet jest jeden dinuś, to on się i tak sam się nie rozmnoży. Tutaj jest legowisko. To go zaraz zbieramy. Brane, dobra. Idziemy z tej strony. Trochę musimy tutaj ponaprawiać, żeby to wiedzieć. Zbieramy. Tutaj nie ma legowiska, tutaj też nie ma. Tutaj coś mi się czytało. A jest legowisko, ale muszę tutaj zrobić porządku trochę, dobra. Na drugim bierzemy to legowisko. To jest legowisko, bierzemy. Było tak fajnie, na pewno spadnie mi trochę tam punktów, jak to pozbieram te legowiska, ale zobaczymy, czy to będzie bardziej usprawnione, czy nie. No tak można by było rozmnażać sobie po kolei wszystkie dinozaury, ale no. Ja się gubię, które mam rozmnażać, a które nie. Później muszę tego szukać. Dobra, tu jeszcze są trawiaste, więc też jeszcze pozbieramy z trawiastych tutaj legowiska. O, w miarę szybko wszystko naprawimy. Więc też dosyć będzie porobionego, nie? Tutaj już chyba jest wszystko zrobione. Oddalimy jeszcze troszkę, pozbieramy tutaj tego expa, tego wszystkiego, tych, tych punktów, żeby nam tutaj też wpadało troszkę. O, tutaj brakuje poidła. Tutaj to w ogóle, a tutaj, tutaj już byłem na dole, ale tutaj nie wszystko zrobione. Dobra, pozbieramy śmieci. Śmieci z całego. No i teraz patrzymy, o te tutaj z tych żeśmy zbierali wybiegi. Tam chyba nie ma gdzie, gdzie wstawić już tego wybiegu i temu one są postawiane tak różnie. Dobra, z pustynnego jest na pierwszym. Wywalamy. Pustynny na pierwszym wywalamy. Ciekawe, czy ja mam pustynny w ogóle na większym levelu niż pierwszy. Tutaj pofarmić. Nie ciebie chcę, nie ciebie chcę. Chcę wybieg. Jest na pierwszym, też wywalimy. E, co mi tu wpadło? Aha, zabawka, dobra.
Tutaj musimy zrobić porządku i podlać, bo my musimy tam pięćset roślin podlać, nie? Na początek zbieramy te śmieci wszystkie stąd. Podlejemy tych roślinek trochę, które tam mamy do misji podlać. Tutaj znów trzeba posprzątać. Ja cię, ile my tego sprzątania mamy, ile my tego sprzątania mamy, ja cię kręcę. Ale dobra, robimy z tym wszystkim powoli, to się wszystko robi powoli. Powoli nam przybywa. Tutaj sprzątamy znów. Sprzątanko, sprzątanko. Dobra, ja sobie tutaj sprzątam, a was zapraszam do dołączenia na Discorda, do Szkapa Teamu. Różne zabawy, różne konkursy do wygrania nagrody oraz zbieranie szkapunktów, które możecie wymieniać na przeróżne nagrody. Nagrody się pojawiają, znikają, znów się pojawiają, więc nie oczekujcie, że wyjdziecie i tam nie ma żadnych nagród. Te nagrody się pojawiają co jakiś czas, różne kody, różne klucze, różne gry. Ale trzeba po prostu zbierać, pierw zdobyć rangę, później można wymieniać sobie na nagrody, więc troszkę trzeba posiedzieć, troszkę trzeba pograć, żeby coś nazbierać, ale możliwe jest właśnie za darmo zebrać za czas poświęcony tutaj na siedzeniu na Discordzie, na klikaniu, można zebrać fajne nagrody. Dobra, my jedziemy tutaj dalej. A, i jeszcze, kto nie subskrybuje, a ogląda, to no to dajcie tego subika, dzwoneczek. Ile wam to czasu zajmie? Kliknięcie subika, normalnie parę sekundek, a mi to bardzo pomaga, pomaga rozwinąć kanał. Mamy większy zasięg, każdy wasz komentarz sprawia, że filmiki się dalej wyświetlają, więcej wyświetleń jest, więc warto komentować, nawet jakiś byle jaki komentarz, filmik ok, nie podoba mi się, podoba mi się, cokolwiek, byle, byle był komentarz, tak? Dobra, to my jedziemy dalej, a wy macie teraz chwilkę na skomentowanie tego oto filmiku. No dobra, myślę, że czasu wam wystarczyło, komentarz miał być krótki, więc myślę, żeście go zrobili. I jedziemy dalej tutaj z naszą prze-, przeprowadzką, nie przeprowadzką, co my robimy? My nie robimy przeprowadzki, my robimy demolkę, my usuwamy tutaj wybiegi. Wszystkie wybiegi, nie wybiegi, co ja gadam, szkapa się już tutaj mota. No wiecie czemu? Boście łapek nie klikli. Jakbyście klikli łapkę w górę, no to by się szkapa nie motał, a że łapek nie klikacie, to się szkapa mota. Dobra, tu mamy jeden wybieg, który nie jest ani ulepszony, ani nic, ale obstawiam, że to jest tylko jeden wybieg, więc on sobie tutaj zostanie. Tutaj mamy wybieg, ej, dajcie mi wybieg. Wybieg na pierwszy, dobra, usuniemy też ten wybieg.
I idziemy dalej. Tutaj mamy dżunglowkę. Zobaczcie, ile ja tego mam. Dobra, ja już tego nie ulepszam, bo nie zrobimy. Mamy na drugi. Dobra, ale sprzątniemy do magazynu. Mamy na drugi, sprzątniemy do magazynu. Mamy na drugi, sprzątniemy. Tutaj już chyba nie ma. Na drugi. Tutaj jest na zerowy. Tutaj nie mogę trafić. Na drugi. Sprzątniemy. Gdzie ja tutaj jeszcze mam jakiś wybieg? Tu jest na trzeci. Dobra, zostawimy piaskowy na trzeci. Tu jest na drugi. I tutaj nie mamy już chyba więcej wybiegów. Muszę zobaczyć. Chciałbym zobaczyć. Tutaj jest, o, dżunglowy na pierwszy. Usunąć. Na drugi. I tutaj jest na drugi. Dobra, dżunglowego chyba nie było. Tutaj jest na pierwszy. Dżunglowe chyba wszystkie wyleciały. Nie, tu jeszcze jest jakiś. Na zerowy. Wylatuje. Tu jest na pierwszy. Też wylatuje. No i co? Tyle dżunglowych. Zobaczcie, ile nam się pojawia tych pomarańczowych okienek, które trzeba ponaprawiać, nie? Dobra, troszkę nam to idzie, troszkę to idzie. Naprawiamy, robimy. Muszę jeszcze zerknąć tutaj, czy na pewno wszystkie wybiegi. Ciekawe, czy to idzie jakoś sprawdzić, ile mamy tych wybiegów postawionych, tych e, czego mamy, tych e, stajni postawionych, żeby było jakoś wiadomo, ile ich jest. Wiecie co, chyba najłatwiej mi będzie zerknąć po rozmnażaniu dinozaurów. Gdzie ja mam budynek do rozmnażania dinozaurów? sto? sto. Najłatwiej będzie chyba potem zerknąć. Mam dwa miejsca. I mam tutaj dwa, widzę. Już tutaj nawet trzy są. Więc tutaj, jak tu przejść do niego? Więc tam gdzieś musiałbym znaleźć teraz te dinozaury. Nie tutaj. Tutaj, o, tam też już dawno nie był. Tylko tutaj bym musiał szukać. W tym to chyba było. Tu jest na drugi. Dobra, usuwamy. O, tutaj jest więcej. Na drugi usuwamy. I jeszcze jeden. Trochę się to myli, bo jeszcze jest dużo tutaj tych wszystkich obrazków i to się jeszcze wszystko miesza. Tu po prostu. Ale dobra. Tu jest jeden wybieg, ten jest na trzeci. Dobra, ten zostaje. W tym, tym tak dużym dinozaurku zostaje. Dobra, idziemy jeszcze raz to sprawdzić.
Co my tu mamy? Ten mamy jeden, ten mamy jeden, ten mamy jeden. I teraz e, łąka. Łąka jest jeden wybieg. Step jest jeden. Ogień. Ogień nie ma nic. Nie ma w ogóle stajni. Dobra, szukamy ognia. I patrzymy na ogniowe stajnie. Czy mamy gdzieś ognie? Jest ogniowa stajnia. Ale do rozmnażania tego wymaga nam trzeci poziom. Co my tu możemy zrobić, żeby osiągnąć ten trzeci poziom? Teraz sprawdzimy sobie tutaj. Ulepszyć za osiemdziesiąt diamentów. I to będzie dopiero drugi poziom. Za osiemdziesiąt muszelek to będzie dopiero drugi poziom. Ja obstawiam, że drugiego, drugiej, drugiego tutaj stajni nie mam, żeby ulepszać. To tylko jest jedna, którą mi się udało zdobyć. Więc ja myślę, że ją ulepszymy przynajmniej na ten drugi poziom. I damy do dinozaurów takich, żeby szło to ulepszać, nie? Dobra, nie myjemy już tego, bo to nam zajmuje. Więc idziemy tutaj na ten wybieg i ulepszymy go na drugi poziom. osiemdziesiąt. No dobra. Ciężko, ale poszło. Dobra. To to mamy zrobione, tak? Kolejny jest zrobiony. Idziemy dalej tutaj w naszą rozmnażalnię. Stepowe były. Ogniowe no będą za chwilę. Piasek jest. Tropika nie ma. Tropikalnych wszystkie usunąłem. Więc ja sobie tutaj zaraz znajdę tropikalny. Troszkę muszę tutaj posprzedawać, bo teraz nie będę umiał znaleźć pewnie. Gdzie tutaj mamy? Huśtawka na desce z kwiatami. Czy to, czy to nam daje jakieś tutaj bonusy do tego? To nam nie daje. Nie, to nam nie daje. To sprzedaj, dobra. To nam daje jakieś bonusy. I potrzebujemy dżunglowy. Skąd mam wiedzieć, czy on jest ulepszony na który, któryś poziom? Zobaczymy ten. Sadzimy temu na przykład. I jest ulepszony na pierwszy. Dobra, sprzedaj. Będziemy robić tak. Ten jest ulepszony na pierwszy. Sprzedać. Następny.
Ten jest w ogóle bez ulepszenia. Sprzedajemy. Następny. Na pierwszy. Sprzedajemy. Gorzej jak sprzedam wszystkie i żaden nie będzie ulepszony. Stawiam, że ten, co był na drugi ulepszony, to był mój najlepszy, bo ulepszenie tutaj jest nie. Ulepszenie tutaj jest za, za kaskę, więc powinien być lepiej ulepszony. Jest na drugi. A na trzeci jest za diamenty, więc na drugi nie będzie, nie będzie ulepszonego chyba na trzeci poziom. Jest na drugi. Na trzeci poziom nie będzie ulepszenia. Tak mi się wydaje, że na trzeci poziom nie będzie ulepszenia. Wszystko będzie tylko na drugi zrobiony, bo tu bardzo dużo diamentów trzeba dać na drugi. Nie diamentów, muszelek. No mylą mi się te gry, dobra, ale wiecie, o co chodzi. Jest na drugi, dobra, sprzedamy. Sprzedamy to i mamy jeden i można, można tutaj rozmnażać go. Można go rozmnażać, dobra. Mamy kolejny zrobiony, idziemy tutaj sprawdzić. Kolejny i to mamy tropiki i las. Leśnego nie mamy. Leśny był jeden, nie? Tylko że on chyba nie był w stanie rozmnażać mi nikogo. Więc ja sobie go tutaj muszę znaleźć, gdzie on był. Jeden leśnyśmy chyba tylko mieli. Tutaj jest jeden leśny. I ulepszenie pięćdziesiąt trzy muszelki. No teraz jest rabat, a nie mam pięćdziesięciu trzech, szkoda. Tutaj by było ulepszanie na pierwszy, no to akurat by szło ulepszać. pięćdziesiąt trzy, muszę to przełożyć gdzieś, gdzieś komuś, kto, kogo mogę rozmnażać na tym poziomie. Legowisko na drugi, jeszcze gorzej. T. Legowisko na trzeci. Czy mogę kogoś rozmnażać? Legowisko na drugi. Ktoś w ogóle może przyjąć mi legowisko. Tak, żeby się mógł... O, te się mogą rozmnażać. Dobra. To mamy zrobione. Idziemy jeszcze raz tutaj do tego. I sprawdzamy ostatnie. Raz mamy lód. Lód chyba nie mam. I wody też nie mam. Dobra, to mamy tyle zrobione. No i teraz lód się mi tutaj robi, ale tutaj tego już nie będę stawiał, więc ja sobie go wymienię. Wszystkie trzy ładnie, trzy tysiące. Wymienimy sobie to, mamy dziewięć tysięcy. Lód na skompletowanie potrzebujemy sześć tysięcy osiemset, więc można by go było skompletować z tego, co widzę. Ale zobaczymy, jak tutaj w skrzyniach, co tutaj są za dinozaury w skrzyniach. Tego chyba mamy. Ej.
Czy my mamy tego dinozaura? Mamy nawet dwa postawione. Tu w kartach. Czy my go w kartach też nie mamy? Zaraz sprawdzimy sobie, czy go gdzieś tu w kartach nie ma. Dwa zrobione. Nie ma w kartach. Dobra, co tam jest dalej w skrzynkach? O! Patrzcie, są dwa nowe dinozaury. Tego by można było zrobić, ale jest jedna skrzyneczka. No nie fajnie, jest jedna skrzyneczka tylko. Ten też jest ładny, ale tu trzeba dziesięć tysięcy. Dobra, to może mi się uda zdobyć skrzyneczki. Kalendarzyk. Czy tu jakaś skrzyneczka nam wypadnie? Tutaj mamy dwie. Dwie epickie i jedna różowa. My potrzebujemy dwie epickie. Jedna, jedna legendarna wypadnie nam, to jedną będziemy mieć. W kalendarzyku nam wypadnie legendarna. Tak, gdzieś tu pod koniec nam wypadnie legendarna. Więc jedna będzie, to nas uratuje. A czy my tu z tego konkursu na przykład możemy tą za trzy tysiące coś, możemy tą wziąć. To nie będzie tego dinozaura, ale będzie skrzynia i będzie dinozaur. To też się nam uzbiera. Dobra, to polujemy na te skrzynie. Polujemy na te skrzynie, żeby to zrobić. No dobra, troszkęśmy podziałali, troszkęśmy pokupywali, troszkęśmy porobili, więc teraz kto nie subskrybuje, niech subskrybuje i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć Wam!